No, mamy smardza, mamy smardza. Podejmujemy? Czy nie? Ja Was zapraszam do ogrodu mojego. Tym razem nie las, nie las, tylko ogród, ale będzie fajnie, ciekawie. U dziadka były, ale u nas pierwszy raz w ogrodzie u nas wyrosło coś szczególnego. I pamiętajcie, klikamy słupki, dupki oraz te wszystkie dziwne, różne rzeczy, jak my na to mówimy. Będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Jesteśmy u mnie w ogrodzie, więc zapraszam. Chodźmy, zobaczymy. W moim ogrodzie. Tu mam nawet poziomeczkę dziką, jakieś winogrona, truskaweczki. <laughs> Widzicie, co to jest? To jest, kochani, smardz. U dziadka były dwa, a u mnie jak na razie jeden sztuk. Myślicie, że go tu wsadziłem? Nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy. W takie bajery się nie bawię. Dwa u dziadka było więcej, ale dziadek za późno powiedział. A tutaj u nas jeden na razie wyrósł. Obeszłem tutaj te habazie, komposty. <laughs> Myślę, że to będzie smardz jadalny, bądź też zwyczajny. Widzę po główce. <laughs> Tak wygląda smardz zwyczajny bądź jadalny. To jeden i ten sam gatunek smardza. Fajnie, że wyrósł. Jest i u nas. <laughs> Tu mam takie drzewo, takie habazie, powiem wam. No i jest, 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 jest. Pewnie zaraz będzie. Znalazł w lesie i wsadził, i wsadził. Nic, kochani, z tych rzeczy. Przyjrzyjcie się tam, grzybnia. No co Bibi, Bibi mnie zaczepia cały czas. Co, podejmujemy? Z kompostownika. Tutaj kompostownik, ale tutaj jest jedynie, kochani, drzewo z ogrodu wszelkiej maści, głównie świerki, które przycinałem na jesieni. Podejmujemy? Czy nie? <laughs> Jaha, podejmujemy. Podejmujemy. Zobaczymy. Zaraz będzie, czy że wsadziłem. No, powiem wam, że spróbujemy podjąć. O! Ten. O właśnie. O właśnie. Ten, kochani, dźwięk. O, jest. Grzybnia podjęty. Podjęty smardz. Fajny. Igliwie i dlatego podejrzewam, że on tutaj wyrósł. Szukajcie tych smardzów u siebie w ogrodach, a znajdziecie nie tylko na lesie. Głównie powiem wam na lesie, tych smardzy nie ma, jak już szukacie to na obrzeżach w odpowiednich miejscach. Nie, Bibi? Tak, smardza, mamy smardza.
No, mamy smardza? Mamy smardza. Szukajcie w ogrodach, a znajdziecie. Fajny smardz. Trzymajcie się, moi kochani. Do następnego, nie Bibi? Do następnego, do następnego. Pa, pa, cześć. Tutaj druślaczek idzie do zgolenia. Z masełkiem będzie zgolony. Nie Bibi? Tak, zgolony. Zakryjemy jeszcze tą grzybnię. Może jeszcze jakiś wyrośnie. Obrałem na słynnym stole i lecę do domu.